Województwo świętokrzyskie i kraina Gór Świętokrzyskich charakteryzuje się bardzo dużym zróżnicowaniem geograficznym, pod względem środowisk, czyli biotopów, i w związku z tym warunkuje to dużą różnorodność ptaków. Na terenie województwa świętokrzyskiego mamy oczywiście Góry Świętokrzyskie, mamy przepiękne, rozległe pola, na przykład w gminie Wodzisław, w gminie Sędziszów. Mamy bardzo cenne kompleksy stawów rybnych. Myślę tu o stawach w Górkach koło Wiślicy, które są zaliczone do jednych z najciekawszych kompleksów stawów rybnych w Polsce. Również mamy ciekawe stawy rybne w Młodzawach Dużych, w Jastrzębiec, Falęcin. Również zalewy, które pełnią wiele funkcji, między innymi rekreacyjne, ale również na przykład takim najciekawszym zalewem, gdzie bardzo dużo ptaków jest lęgowych, jest zbiornik Hańcza. Myślę tu o cofce zbiornika, to jest wypłycona, zabagniona, gdzie dużo ciekawych gatunków się lęgnie. Oczywiście mamy również strumienie, mamy bardzo duże kompleksy leśne, rezerwaty, Świnia Góra, wspaniały rezerwat Krasna. Także no, jest tych środowisk bardzo dużo, są bardzo ciekawe torfowiska, torfowisko Jedle koło Puszna, torfowisko Białe Ługi. Różnorodność tych środowisk warunkuje występowanie bardzo różnych gatunków ptaków. Można powiedzieć, takim herbowym gatunkiem charakterystycznym dla krainy Gór Świętokrzyskich i dla województwa świętokrzyskiego jest żołna. Jeden z najbarwniejszych ptaków Europy. Największe zagęszczenia żołny mamy w okolicach Kunowa, Ostrowca, chociaż ten gatunek rozszerza swój zasięg, już są stwierdzane stanowiska koło Młodzaw, koło Klimontowa. Szacujemy populację żołny na, tu w województwie świętokrzyskim na czterdzieści do sześćdziesięciu par. Jest to bardzo kolorowy ptak, żywiący się owadami jadowitymi, pszczołami, osami. Również żołna zjada ważki. Jej gniazdo, jej miejsce lęgowe jest bardzo ciekawe, dlatego że jest to norka w skarpach lessowych, piaszczystych, do dwóch metrów głębokości dziobem i nóżkami kopie Taki kanał i na końcu jest komora lęgowa i tam właśnie kilka jest jajek składanych. Prawdziwą ostoją i to, z czego słynie województwo świętokrzyskie, to jest cała Dolina Nidy, czyli potężne, wspaniałe łąki, podmokłe łąki, szczególnie wiosną. Myślę tu o okolicach Skowronna, Umianowic, Gacek. Bardzo ciekawa Dolina Nidy w okolicy Szczytnik, gdzie są podmokłe łąki i również arcyciekawe właśnie stawy rybne w górkach. Jest tam kilkadziesiąt gatunków ptaków wodno-błotnych, też z Czerwonej Księgi. To są gatunki ginące, rzadkie. Myślę tu o rybitwach czarnych, rzecznych, kokoszkach wodnych, zielonce, kropiatce. Właśnie na stawach rybnych w górkach stwierdzane też są bardzo rzadkie ptaki. Na przykład był stwierdzony biegus białożytny. To jest gatunek, który zalatuje z Azji, z Syberii. Również warzęcha, południowy gatunek. Była próba lęgów na tych stawach również czapli białej, z tym, że drapieżnik niestety uniemożliwił lęg. Jest w, w lesie przy, przylegającym do stawów jest duża kolonia około stu pięćdziesięciu gniazd czapli siwych. Wiosną jest tam kilka tysięcy gęsi przelotnych, gęsi zbożowych, gęgaw, białoczelnych. Zdarzają się rzadkie bernikle, bernikla białolica, bernikla kanadyjska. Również stawy w górkach są miejscem, gdzie można spotkać bardzo rzadką czaplę purpurową. Jest kilka par lęgowych tej czapli, ona tam koczuje, również ślepowrony. Również stwierdzane są bardzo ciekawe ptaki drapieżne tam w Dolinie Nidy, błotniaki stepowe, orliki krzykliwe, kanie rude, czarne. Również był stwierdzony parę lat temu gadożer, orzełek. To są bardzo rzadkie ptaki, które, które są stwierdzane w Dolinie Rzecznej, właśnie tam w Dolinie Nidy. W samym naszym mieście i, i w jego najbliższym, najbliższych okolicach jest dużo terenów zielonych. Mamy rzekę Silnicę, mamy zalew, także są tereny, gdzie ptaki mogą wyprowadzać lęgi. Oczywiście mm, takimi typowo ptakami miejskimi są kawki, gawrony, które też budują kolonie, jeżyki, których jest coraz mniej, a to są sprzymierzeńcy nasi, dlatego że zjadają bardzo duże ilości komarów. Także też na pewno warto zawieszać dodatkowe miejsca lęgowe dla jeżyków.
Gatunkiem, który powolutku się odradza, a było już z nim źle, to był wróbel domowy, dlatego że wróble są ptakami, które te miejsca lęgowe, czy jakieś wszelkiego rodzaju jakieś tam szpary w, w budynkach, w ścianach, w związku z ocieplaniem, właśnie z różnymi pracami remontowymi, te miejsca lęgowe, potencjalne lęgowe były po prostu zastawiane i, i niszczone czasami niestety. Także wróbel się powolutku odradza. Takim gatunkiem, który wszedł już od kilku lat do Kielc, a był praktycznie gatunkiem typowo polnym, nie miejskim, jest sroka, która, którą na każdym kroku widzimy. A jest to ładny ptak, ale niestety ptak, który bardzo mądry, inteligentny, który jednak niszczy nam lęgi tych rzadszych gatunków ptaków, bo sroka jest ptakiem bardzo sprytnym. Ona nie należy do drapieżników, bo należy do grupy ptaków krukowatych, ale jak ma młode, potrafi spenetrować gniazda gołębi, na przykład sierpówek i jajka porwać, albo pisklęta nawet też porwać. Takim gatunkiem, który wszedł nam do miast, mniejszych miasteczek, większych, jest gołąb grzywacz. Piękny, duży, olbrzymi gołąb, który kiedyś był gatunkiem typowo rolniczym, krajobrazu rolniczego i praktycznie już od kilkunastu lat gołąb grzywacz lęgnie się w naszych miastach. Również takim gatunkiem, który wszedł nam z lasów, bardzo ładny, kolorowy ptak, pleszka. Też pleszki już są lęgowe w naszym mieście. Oczywiście są sikory, sikory modre, sikory bogatki. Na terenach zielonych możemy obserwować sikory sosnówki, tam gdzie jest jakiś fragment lasu czy zadrzewień sosnowych, sikory czubatki. Jest populacja już od iluś tam lat kaczki krzyżówki, bardzo mało płochliwej kaczki. Lęgną się już praktycznie na naszych pasach zieleni, na, na ulicy Tarnowskiej, gdzieś tam pod krzewami, gdzie są fontanny. Praktycznie to są ptaki, które już się ludzi nie boją i takim obrazkiem naturalnym jest widok na przykład mamy krzyżówki, która sobie spaceruje z kilkoma pisklakami. Idą praktycznie na chodnikach pośród naszych mieszkańców. Mieliśmy jeszcze w obrębie miasta lęgowego bociana czarnego w tym lesie na Gruchawce i on dalej tam, z tego co wiem, gniazdo ma. Również kruk też gniazdo tam na tych słupach linii wysokiego napięcia ma. Jeżeli chodzi o ptaki drapieżne, to mamy około siedemdziesięciu par pustułek. Jest to piękny sokół. Obecnie przystosowała się pustułka na całym świecie, w Europie i w Polsce, i w województwie świętokrzyskim i te jajka składa na przykład na dachach wieżowców, na kominach jakichś przemysłowych, żywi się gryzoniami i poluje na te gryzonie. Widzimy wiele razy, jak popatrzymy w niebo, widać, że pustułka, która gdzieś w centrum Kielc gdzieś ma, gdzieś ma gniazdo, po prostu leci sobie na obrzeża Kielc, na przedmieścia, żeby zapolować na drapieżniki, a ma taki przystosowawczy, fantastyczny mechanizm, mianowicie gryzonie, które sobie migrują w trawie, zostawiają ślady moczu i pustułka ma w swoich oczach, w swojej błonie specjalne przystosowanie i zawisając nad takimi trasami, gdzie gryzonie sobie przebiegają, te ślady moczu światem fluorescencyjnym świecą i po prostu to jej oko jest przystosowane i ona po prostu widzi, gdzie te gryzonie mają trasy migracji i sobie po prostu może zapolować. Najważniejszą sprawą jest ochrona czynna, czyli zawieszanie wszelkiego rodzaju budek lęgowych. Myślę tu o jeżykach, myślę tu o dzięciołach, bo też na terenie miasta Kielc są dzięcioły lęgowe, dzięcioł białoszyi, dzięcioł duży, o sikorach, które są bardzo pożyteczne. Plus myślę, że mm, nawet budowanie tych oczek wodnych różnych, które mamy w ogródkach, też jest bardzo, bardzo sensowne, bo nawet biorąc pod uwagę suszę i nawet teraz wysokie temperatury, to jest to możliwość, że dużo ptaków może ugasić pragnienie na, w tych oczkach wodnych. Czyli oczywiście ochrona czynna, ale druga sprawa, dosadzanie w mieście, w Kielcach krzewów, drzew, wszędzie tam, gdzie na przykład są jakieś tereny poprzemysłowe, gdzieś jakieś wyburzenie. Warto pomyśleć też, żeby sadzić krzewy owocodajne, na przykład jarzębina, głóg, czarny bez, rokitnik. To są krzewy, które ptaki z, z owoców tych właśnie krzewów mogą korzystać zimą. Właśnie kiedy jest niedostatek pokarmu, te, te owoce mają bardzo dużo witaminy C, czyli jednocześnie ich odporność bardzo wzrasta po konsumpcji takich, takich owoców. Są takie trzy grupy zagrożone, nie tylko w skali województwa świętokrzyskiego, ale w skali ogólnopolskiej i całej Europy. Myślę tu o ptakach drapieżnych, które są bardzo wrażliwe na wszelkiego rodzaju pestycydy, wszelkie chemizację rolnictwa, bo wiadomo, że jeżeli, jeżeli zjadają jakieś tam gryzonie, to wchłaniają w, w, w swoje organizmy, przyswajają też te szkodliwe związki. Populacja sów w Polsce, w województwie świętokrzyskim, na całym świecie też się niestety zmniejsza, też poprzez to, że mm, Często w organizmach gryzoni są różnego rodzaju toksyny, bo często gryzonie są no, likwidowane poprzez wykładanie różnych trutek. I tu często są właśnie i ptaki drapieżne, i sowy y, tracą życie przez, przez właśnie te zatrute gryzonie. Trzecią taką bardzo zagrożoną grupą zmniejszającą swoją liczebność są ptaki wodnobłotne. W związku z tym, że terenów wodnobłotnych, torfowiskowych, podmokłych z roku na rok się zmniejsza, jest ich coraz mniej tych terenów też w naszym województwie i w całej Polsce. W związku z tym też z, z, z ocieplaniem się klimatu, z tymi suszami, które powodują, że te bagienka jakieś śródleśne, śródłąkowe, śródpolne po prostu zanikają. Takim sprzymierzeńcem naturalnym są bobry dla nas, bo często bobry, bobry powodują, budują te tamy i powodują, że tworzą się takie rozlewiska. Na tych rozlewiskach dużo ptaków buduje gniazda, na przykład bardzo gatunkiem, który rozszerza swoją liczebność, jest żuraw. Ja osobiście znam miejsca, gdzie bobry zbudowały tamę, zrobiło się rozlewisko i się wprowadziły żurawie. My jako ludzie oczywiście tak samo powinniśmy, jak, jak jest możliwość właśnie budowania, szanowania tej wody, czyli właśnie retencja, mała retencja, budowanie nawet takich zwykłych jakichś oczek wodnych w, w naszych ogrodach czy coś, to też jest miejsce, gdzie oprócz ptaków inne grupy zwierząt wspaniale się też mogą osiedlić. Starajmy się te miejsca tworzyć, dlatego że jak będą miejsca z wodą, woda to wiadomo życie, to i tam będą ptaki. Zawieszajmy budki lęgowe dla, dla ptaków tam, gdzie tylko można, i w mieście, i poza miastem. Również jeżeli stwierdzimy gdzieś gniazdo rzadkiego ptaka, starajmy się chronić to miejsce, żeby, żeby to drzewo, na którym to gniazdo jest, żeby nie zostało ścięte, albo żeby w okolicy tego miejsca lęgowego był spokój. Mamy nowy azyl ptasi dla województwa świętokrzyskiego. Ten azyl ptak, ptasi jest w Złotej Pińczowskiej. Pan Ptak notabene go prowadzi, emerytowany nauczyciel, pasjonat. I w przypadku, gdy znajdziemy rannego ptaka, to po prostu trzeba go zawieźć do azylu i tam już otrzyma pomoc weterynaryjną i jeżeli się okaże, że do końca swoich dni będzie musiał spędzić życie właśnie w, tam w tym azylu, bo na przykład nie będzie mógł latać albo chodzić, to tam, tam w tym azylu do końca życia swoje dni tam będzie mógł spędzić. Oczywiście jest możliwość taka, że w przypadku jakichś drobnych ran, po, po jakimś tam dojściu do siebie, możemy go zwrócić naturze. Można powiedzieć, że jesteśmy ptasią potęgą.